Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Questów na moim kanale. I co, i tak pogoda mnie przywitała takim pięknym, no oczywiście czat. Pogoda mnie przywitała pięknym po prostu deszczem, więc zarąbiście. To sobie pochowam, żeby ładnie było. O, dobrze. I co? Ostatni quest skończyliśmy na łowcy, to teraz może bez pierdzielenia po prostu przejdziemy. I tak, to my tutaj mamy. Mieliśmy do zdobycia oczy pająka, to mam nadzieję, że zrobiliście wszystko. No i co? Idziemy do karczmarza, tak, karczmarza, oczywiście tam od łowcy, który był tam, właśnie tam za burmistrzem, tam dalej. Nie? Idziemy sobie do karczmarza, który gdzieś tutaj był na spawnie. Nie tutaj, to ja się zawsze pierdzielę. O, tutaj macie taki baner żółty, nie? I sobie idziecie do karczmarza, byczku. Oj tak, byczku, +1. No i sobie klikacie na typa, normalnie sobie przeklikujecie go i później dostajecie questa, że macie zanieść mu 32 pszenicy, nie? To możecie jeszcze sobie, to dobra, okej, nieważne. No bo dobra. Możecie to po prostu sobie posadzić na gdzieś tam na surwi, czy tam na działce, jak będziecie mieli tego kasę. Ale wiecie, działka 150 tysięcy. No ja mam, bo tam mam dużo rzeczy. Więc tak, czekajcie. Okej, 32 pszenicy, czyli jakby wam to powiedzieć, idziecie sobie tutaj, jak nie chce wam się tego po prostu z tym pierdzielić. Nie, macie drzewko, tu macie sklep VIP, nie, tu gdzieś powinien być napis, strefa VIP. Idziecie sobie, idziecie. Siema byku. Idziecie sobie, idziecie i tak jakby po prostu wam powiedzieć, idziemy do farmera, u którego możemy kupić tą całą pszenicę, żeby się z tym nie pierdzielić. No to jest najszybsze rozwiązanie, mi akurat osobiście się po prostu nie chciało tego sadzić, więc sobie poszedłem i kupiłem. I od razu miałem questa gotowego. Okej. Tak, i tutaj mamy farmera, naszego słodziaka pięknego. Klikacie na niego prawym, później klikacie lewym i sobie kupujecie 32 pszenicy za 128 monet. Myślę, że to nie jest dużo, a za questa dostajecie trochę expa. Dobrze, tak więc teraz mamy quest, żeby się udać chyba do rycerza. Tak, jak oddacie już tego pszenicę dla naszego, gdzie ten chłopiec? Do naszego tam karczmarza, no nie przeklikujecie go, to idziemy sobie do rycerza. I tutaj, jak stoicie na spawnie, macie takie schodeczki, kurde, takie schodeczki. Gdzie te schodeczki są? Takie schodeczki macie.
To jest koło tego budynku pomarańczowego. <clears throat> I sobie idziecie, idziecie. Tam wchodzimy na samą górę. Jeśli ktoś nie wie, gdzie jest rycerz oczywiście, dlatego robię te poradniki normalnie, byczku. Dobra, nieważne. <laughs> Tak, idziemy sobie do rycerza. Pięknie, ładnie. Klikacie na niego. Nie? Przeklikujecie znowu cały tekst. I tutaj pewnie będą do zabicia zombiaczki. Zgadza się? To było tu? A nie, dobra. Mamy odszukać konika byczki. Tak, byczki, kurwa. <laughs> No, wilki. Mamy odszukać konia zagubionego. I tam też widziałem dużo pytań na czacie, tam się pojawiało. Nie wiem, kto trafi na ten filmik, to może będzie zadowolony. I tak. Idziemy na spawna, ja się oczywiście tepnę. Bo mnie się nie chce z tym pierdzielić. Mam na shorta, ale o. O, dobra. Idziemy znowu tak samo jak chodziliśmy do burmistrza. Idziemy tym tunelem, timelapse. No i dobra, jesteśmy za tym mościkiem, tu mamy tego naszego kamieniarza. Tam dalej mamy drwala, ale my się trzymamy ścieżki i po prostu zapierdzielamy ścieżką. No jest troszkę minę. Zapierdzielamy po prostu. Tu jest chatka drwala, to za chatką drwala po prostu idziecie cały czas prosto. To nie? Idziecie prosto i tu macie płoteczkę chyba, to jest płotka, jeśli się nie mylę, tak. Tu macie płotkę, wchodzicie, nic nie musicie klikać chyba. Po prostu wchodzicie, zalicza wam się questik i wracacie z powrotem do rycerza, z tego co pamiętam. I tak, później po rozmowie z rycerzem, jeszcze raz wracacie do niego, klikacie. Idziemy do alchemika. Dobra, ja sobie idę oczywiście na spawna. Tak, respicie się tu, tu macie tam burmistrza, to idziecie na lewo. Boże, przekręciło mnie za mocno. Gdzie jest ten burmistrz? Tam. Idziecie tu, tu, tu na lewo, tu. Tu macie takie żółte banery i znowu pomarańczowy budynek, tylko że za tym zamkiem. Tak, dobra. Jesteśmy na pustyni. Tu mamy koloseum nasze piękne. Idziemy sobie koło gladiatora. Idziemy ścieżynką, ścieżynką. I tu mamy most kamienny, idziemy na kamienny most. Przechodzimy cały. I teraz jak przejdziemy ten most, tylko uważajcie, żeby w dziurę się nie wpierdzielić. Dobra. I teraz jak, tak, teraz jak przeszliśmy ten, sobie włączyłem tylko jasność, to nie na fulla.
Tak. <clears throat> I teraz idziemy sobie tam na takie drzewko mamy. Tu mamy wieżę. Tam jest mag jak coś, tam do maga się idzie. A do alchemika idziemy prosto, prosto, cały czas. Tutaj ścieżynką. I mamy wejście w tego drzewie. Ja sobie tu skoczę, będzie szybciej. Sobie przechodzimy na dół i mamy alchemika. Jego też przeklikujecie. Nie? I tak dalej. I co nam się tutaj pojawia teraz? Mamy alchemika, porozmawialiśmy z nim i mamy przynieść 18 pustych butelek. Jak wam się nie chce, to klikacie na niego prawym i sobie kupujecie butelki szklane 18, no nie? Albo po prostu sobie wcześniej przygotujcie, żeby już tak nie latać. O, to też jest dobra opcja, że możecie obejrzeć sobie poradnik i wiecie, jakie po prostu itemki macie przygotować na dany quest, żeby się nie wracać. Bo to jest troszkę jest męczące to bieganie i schodzi wam dużo żarcia. Dobra. Puste butelki mamy zrobione. Oczywiście przeklikujecie jeszcze raz na niego. I teraz gdzie się mamy udać? On nas wysyła do maga. Tak? Tak. Hot nas wysyła do maga. Tak więc już nie tepajemy się na spawna. Tylko idziemy sobie normalnie ścieżynką i idziemy sobie do wieży. Dobrze, dobrze. Pięknie. I tak, mamy <clears throat> maga, przeklikujemy sobie. I to jest największa zmora wszystkich graczy. Mamy sobie maga, to nie? Przeklikujemy, wszystko pięknie, ładnie. I tu będzie quest właśnie, zagubieni magowie. No nie? I trzech magów w górach. Odnajdź trzech magów, którzy zaginęli w górach i porozmawiaj z nimi. Dobrze, tak więc ten odcinek będzie się w każdym razie też nazywać, będą questy tam 1, 20, ale w głównej mierze to będzie quest mag, myxir i tak dalej. Bo to jest najbardziej upierdliwy quest, tu jest dużo chodzenia. A to jest troszkę, no nie na rękę, bo jak widzicie miałem na początku odcinka troszkę więcej tego żarcia. Nie? To sobie wchodzimy tu. No dobra, mniejsza z tym. Tam jest ta nasza wieżyczka, idziemy sobie pięknie, ładnie tutaj po górkach i tu mamy drabinkę, wchodzimy po drabince i po prostu idziemy całą ścieżką. Idziemy, idziemy, wchodzimy po drabinkach.
Tak, dobra, jestem koło tej fontanny. Idziemy sobie prościutko, senior. Idziemy, idziemy. Tu mamy parkiera na wodzie. Dobra, to sobie skaczemy po prostu. Lecicie, lecicie, naprzód, naprzód. Nie. Idziecie dalej dróżką, tylko nie idźcie tam, nie idźcie tam, tylko idźcie najpierw w prawo. Bo ja tu się pierdzielnąłem przez przypadek i poszedłem najpierw tam i później musiałem się wracać. Dokładnie, macie maga Nefariusa, wchodzicie sobie, przeklikujecie na typa, nie, i idziecie dalej. Tutaj, dokładnie tutaj, idziemy sobie tu, skaczemy. Idziemy po tych górkach i już widzimy maga Myxira. Tak, mamy maga Myxira. No nie, ja głupi jestem, dobra. Po prostu tędy można wejść. Tak, na tą skałkę sobie wchodzicie. Nie, tu gdzieś jest właśnie kolejna drabinka, idziecie po drabince, po drabince. I tu był parker chyba jeszcze. Dobra. I wskakujemy sobie na ten klocek, wszystko. Teraz tu, teraz na tamten. I sobie przeklikujemy maga. I już widzimy nick, mag Verin. Dokładnie. Klikacie sobie na maga Verina i chyba spierdzielacie z powrotem do maga tam, do tej wieży. No. Jak już tam pójdziecie do tych magów, to później musicie znowu wrócić do tego naszego tam swojego maga i tam będziecie mieli coś napisane, co macie mu przynieść. Ja już nie pamiętam i tego w questie nie ma napisanego. Coś tam po prostu przynosicie, jakieś pierdoły i macie questa zaliczonego. No, więc w każdym razie ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i co? Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!